Dzień dobry, dzień dobry. Nazywam się Mariusz Maciejewski, znany też jako Mr.House. Jestem pośrednikiem nieruchomości specjalizującym się w sprzedaży domów. I to tylko takich domów, w których sam chciałbym zamieszkać. Dzisiejsza rozmowa będzie arcyciekawa na temat, który pojawia się najczęściej chyba, kiedy rozmawiam z moimi klientami chcącymi kupić dom, a mianowicie, czy ja dostanę kredyt hipoteczny, albo czy trudno dostać kredyt hipoteczny. Więc bierzcie kole, popcorn, siadajcie. Za chwilę z moim super ciekawym gościem porozmawiamy na ten temat. Oto mityczna Asia od kredytów. Mówię mityczna dla tych, którzy słyszeli od niej wcześniej ode mnie, albo mieli przyjemność poznać Asię i załatwić kredyt. Jak powie coś o sobie.
Zaraz się zaczerwieni. Nazywam się Joanna Grabowicz-Okrasa. Jestem, teraz to się tak ładnie nazywa, ekspertem kredytowym. Zajmuję się najogólniej rzecz ujmując kredytami hipotecznymi, czyli pomagam klientom spełnić ich marzenia na ich wymarzone domy, mieszkania. No, każde wymarzone.
To tak jak ja.
No tak, ty sprzedajesz, a ja spróbuję to klientom sfinansować.
No tak, a to jest praca zespołowa. Bez tego się nie da inaczej.
No, zawsze tak jest. Wiadomo, sprzedawcy nieruchomości też zależy na tym, żeby klient to mógł kupić, a żeby mógł kupić, musi mieć na to kasę.
Jasne.
W dzisiejszych czasach, być może na szczęście dla mnie, w większości <laughs> ta kasa pochodzi z kredytów, z banków, tak.
Aha. Bo tak gdzieś 90% ludzi kupujących domy to korzysta z kredytów.
Myślę, że tak. Powiem Ci uczciwie, że nie zdążyłam tego dzisiaj przed tą rozmową sprawdzić, bo na pewno są jakieś dane Związku Banków Polskich i są takie instytucje, które to monitorują, ale myślę, że tak.
Aha.
Myślę, że niedużo byśmy się tutaj pomylili, przestrzelili, gdybyśmy przyjęli takie założenie, że 90% tego, co jest w obrocie na rynku, sprzedaje się.
Jasne, jasne. Ja to mówię na podstawie własnych doświadczeń, bo ja tego nie sprawdzałem też, natomiast tak.
No właśnie chciałam powiedzieć. Ale wiesz, jak klienci przychodzą, prawda, jak później finansują, to w większości tych aktów jednak są zapisy o umowach kredytowych, tak, o finansowaniu z większym, z mniejszym udziałem kredytu, ale jednak, a czasami wręcz nawet część tych klientów, którzy mają gotówkę, też podpierają się kredytem, bo szczególnie klienci, którzy prowadzą działalność gospodarczą, wiedzą, że warto.
Tak. I teraz zanim pójdziemy dalej, to jeszcze dwa słowa o Asi, bo ona tak skromnie o sobie szybciutko powiedziała. Ja z Asią współpracuję za 2 lata, nie?
No, myślę, że tak.
I nie zdarzyło się, żeby była sytuacja, kiedy Asia mówi, że klient dostanie kredyt i tego kredytu nie dostał. Mało tego, zdarzali się też tacy klienci, którzy przychodzili do mnie i powiedzieli, kurde, chciałbym kupić ten dom, ale nie dostanę takiego kredytu, bo pytałem u siebie w banku i się nie da.
I wtedy przekierowywałem ją do Asi i się okazało, że się da. Nagle. Także nie wiem, jak ona to robi, a robi zgodnie z prawem, żeby nie było, <laughs> ale da się.
No tak.
To jest, myślę, kwestia zaangażowania, wiedzy trochę, nie?
Rzeczy niemożliwe od ręki. Na cuda kilka dni potrzebuję, tak?
Tak.
Znaczy, myślę, że chodzi o to, że klienci najczęściej pytają u siebie w bankach, czyli tam, gdzie, no, wiadomo, są związani, tak, jakąś relacją biznesową z bankiem, ale to nie do końca zawsze jest najlepszy adres, bo bardzo często się zdarza tak, że niestety ten klient, który jest klientem własnego banku, z pewnych względów właśnie tam nie może dostać, a dostanie w wielu innych bankach. Także dlatego taka moja przewaga, tak, że ja operuję w zasadzie na wszystkich, przynajmniej tych najbardziej znanych i dostępnych bankach, które udzielają kredytów hipotecznych.
Mhm. Czy łatwo dostać kredyt hipoteczny?
To zależy od sytuacji, ale moim zadaniem jest, żeby było jak najłatwiej.
Mhm. Ale łatwiej hipoteczny czy gotówkowy?
Gotówkowy kredyt to jest mniejszy kredyt, więc najczęściej łatwiej gotówkowy, tak?
Mhm.
Kredyt hipoteczny to już jest kredyt, który jest zdecydowanie bardziej rozbudowanym narzędziem.
Ale jeśli... Okej. No i kupując nieruchomość, odrzucamy w zasadzie gotówkowe kredyty i skupiamy się na hipotecznych, tak? Bo on jest najtańszy i w sumie dla banku najbezpieczniejszy, nie?
Tak. Tak, no i wiesz, ma najdłuższy okres kredytowania, no jednak rozłożyć pół miliona na 5 lat, a na 30 to jest na samej racie kapitałowej zasadnicza <laughs> różnica, prawda?
Aha.
Więc no tak, do tego służy kredyt hipoteczny, do finansowania zakupu nieruchomości, więc nie ma się co podpierać gotówką.
No dobra, a co trzeba zrobić, żeby ten kredyt dostać?
Trzeba mieć zdolność kredytową i trzeba mieć na tyle wysokie dochody
Czyli? Dobra, Ci przerwałem. Zdolność kredytową i znaleźć nieruchomość odpowiednią, tak?
i znaleźć nieruchomość, którą zaakceptuje bank.
Okej, no to co to jest ta zdolność?
Najogólniej rzecz ujmując, to jest taka wysokość dochodu klienta, która pozwala mu na to, żeby przy założeniu tych zobowiązań, które ma do tej pory, mógł jeszcze zaciągnąć kolejny kredyt i obsługiwać miesięcznie tą kolejną ratę. Czyli trzeba mieć odpowiednio duże dochody i odpowiednio niewielkie zobowiązania aktualne, no żeby po prostu jeszcze móc zaciągnąć kolejne, tak?
Aha. Aha. No i nie może być żadnych zaległości, tak?
Nie może być żadnych zaległości. Bank zawsze przy wnioskowaniu o kredyt hipoteczny ma prawo i korzysta z tego, zaciąga takie zapytanie do BIK-u, czyli do Biura Informacji Kredytowej i tam widzi, jak klient w ciągu ostatnich, powiedzmy, 5 lat wszystkie swoje dotychczasowe zobowiązania spłaca. No i tam trzeba mieć ładną historię i ładnie spłacać poprzednie kredyty, żeby dostać kolejny.
Mhm. Dobra, a gdyby się okazało, że ktoś miał nieładną historię, bo kilka lat temu powinęła mu się noga, to czy jest szansa, że tą historię można sobie naprawić?
No jak kilka lat temu, to po 5 latach w zasadzie ta historia powinna zniknąć z Biura Informacji Kredytowej, więc no, można sobie ją w pewnym sensie naprawić, tak?
Aha. O, no to jest dobra, dobra wiadomość, bo zdarza się taki klient, który mówi, mam w tej chwili duże dochody, mógłbym sobie kupić dom, ale 5 lat temu miałem problem. Czyli da się to załatwić.
Da się jak najbardziej.
No dobra, a jak jest z tymi nieruchomościami? Bo powiedziałeś, że trzeba mieć zdolność kredytową i znaleźć odpowiednią nieruchomość. To zaintrygowałeś mnie, co to znaczy?
No tak, bo klienci zwykle wiedzą, znają to pojęcie zdolności kredytowej, wiedzą, że to trzeba na pewno sprawdzić, tak?
Mhm.
Więc jak przychodzą czasami, odwiedzają targi, nieruchomości, szukają czegoś i przy okazji jesteśmy najczęściej na tych targach również my, doradcy kredytowi, eksperci kredytowi, no to oni pytają właśnie, czy mam zdolność kredytową. I to jest oczywiście bardzo rozsądne, bo to trzeba mieć. Natomiast ja zawsze mówię tak łopatologicznie, że kredyt hipoteczny stoi na dwóch nogach. Z jednej strony trzeba mieć zdolność kredytową, ale z drugiej strony musi być również nieruchomość, którą bank zaakceptuje jako przedmiot i cel kredytowania, tak?
Mhm.
Czyli ta zdolność kredytowa to jest warunek, jak w logice, konieczny, ale niewystarczający, tak?
Aha.
Bo czasami można mieć zdolność kredytową na kilka milionów, a mieć nieruchomość, która z jakichś względów nie będzie akceptowana przez bank do zabezpieczenia,
Aha.
do zabezpieczenia się na tej nieruchomości, no i do ustanowienia jej celem kredytowania i wtedy no, już sama zdolność kredytowa nie wystarcza, tak?
Mhm. A jest jakaś taka, nie wiem, cecha nieruchomości, która najczęściej pojawia się, która dyskredytuje tą nieruchomość?
Tak, no podstawowa to jest taka, jak my to ładnie mówimy w branży, nieruchomość, która ma nieuregulowany stan prawny, no ale to wiesz, bo taką nieruchomość teoretycznie w dzisiejszych czasach nie powinna być przedmiotem obrotu, więc to jest też nieruchomość, której wy nie powinniście w ogóle jakby
Aha. Znaczy my jako pośrednicy to na ogół ogrywamy te tematy i jesteśmy w stanie to wychwycić, nim klienta wyślemy do banku, ale często też trafiają do Ciebie klienci, którzy nie korzystają akurat z usług pośrednika i oni o tym nie wiedzą, nie?
no właśnie. Tak, dokładnie. I wtedy jest tak, i wtedy jest problem, bo klienci sobie kupują, chcą kupić nieruchomość, w której jest na przykład służebność, taki sakramentalny przykład, służebność osobista, tak? Czyli tam jakaś babcia swego czasu, która darowała tą nieruchomość, ten lokal, zapisała sobie, że ma tam prawo dożywotnie z tego korzystać.
Aha.
Babcia oczywiście już dawno przebywa w DPS-ie i nigdy, jak to mówią klienci, z niego nie wyjdzie, bo już nie chodzi i w ogóle nie łapie, ale cały czas jeszcze żyje i to nie ma znaczenia, ta służebność tam jest. Na pewno bank nie skredytuje i nie zabezpieczy się na takiej nieruchomości. Także klient sobie ten domek z babcią może kupić, ale bank niestety nie będzie.
Aha.
I wtedy ta zdolność kredytowa, którą ma klient, do niczego nie wystarcza, tak? Bo
A ja myślę, że o tym mało kto myśli, że na ogół skupiają się ludzie na tym, czy mam zdolność kredytową, a nieruchomość nie bierze pod uwagę.
tak, tak, tak,
Po prostu znalazłem okazję, fajny, dobra cena, no wiadomo, ta cena skądś też się bierze, więc często właśnie niedograna jest jakaś sytuacja prawna.
tak, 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 tak,
I potem jest wielkie zdziwienie, nie?
dokładnie, dokładnie.
Wymarzony dom, my już nawet umowę podpisaliśmy przedwstępną, zapłaciliśmy tam 20-30 tysięcy zadatku,
No dokładnie tak jak mówisz, bardzo często klienci do mnie dzwonią. Oczywiście najczęściej ta rozmowa się toczy gdzieś właśnie w kierunku tej zdolności kredytowej.
Mhm.
Ja pracuję, a mam takie dochody, a tutaj mąż prowadzi działalność, zobowiązania i tak dalej. I ja pytam, no zawsze też pytam o tą nieruchomość. No i ktoś mi mówi, że kupuje domek za 250 tysięcy. No, jeśli ktoś kupuje dom za 250 tysięcy, to sam się domyślasz, w jakim stanie i standardzie jest to dom.
Tak, tak.
No i tu się oczywiście już zapala czerwona lampka. Więc ja oczywiście mam taki zestaw pytań pomocniczych, wiem, o co zapytać, pod warunkiem, że klienci umieją faktycznie odpowiedzieć na te pytania, no to coś tam możemy od razu wyłapać, prawda, i wyeliminować pewne błędy. No do innych ja po prostu potrzebuję kompletu dokumentów od nieruchomości, tak, żeby spojrzeć i je przeczytać. No to jest kupa <laughs> dokumentów.
No, jasna sprawa, jasna sprawa. To nikt, znaczy może nie to, że nikt, ale niewiele osób o tym myśli przed zakupem, tak?
Tak.
Dopiero potem jak wchodzą w las, no to okazuje się, że jest więcej drzew i dlatego przydaje się pośrednik nieruchomości. Wspomnijcie moje słowa. No.
No przydaje się, bo pewne rzeczy możemy wyeliminować, pewne rzeczy możemy inaczej ustalić ze zbywającym. Bardzo często zbywający też, jak ja to mówię, troszeczkę są, brzydko mówiąc, odklejeni od rzeczywistości. Tak już coraz rzadziej się zdarza, ale zdarzają się jeszcze ludzie starsi, którzy na przykład nie dopuszczają w ogóle takiej sytuacji, że uruchomienie kredytu na rynku wtórnym następuje po przeniesieniu własności, tak, po akcie.
Tak. Tak.
I jest ten taki moment bezwładu, gdzie oni, ci starsi ludzie już wyszli od notariusza, nie są już właścicielami, prawda, tej nieruchomości, a kasy mają tylko tyle, co wpłacili klienci tego wkładu, tak, dodatku czy wkładu własnego, a bank potrzebuje 7 dni najczęściej, tak, w umowie kredytowej na uruchomienie tych środków.
W zadatku. Tak, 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 tak. Tak.
Czasami to jest szybciej oczywiście, ale no czasami faktycznie te kilka dni na te środki klienci czekają. Więc no to jest tak, to jest cały szereg takich niuansów, które myślę warto wcześniej sprawdzić.
Warto, warto. No sam przerabiałem niedawno taką sytuację, kiedy klient sprzedawał dom. Podstawowe pytanie. Jaki jest numer księgi wieczystej? A klient mówi, jakiej księgi wieczystej? Nawet nie był świadom tego, że jego nieruchomość, którą ma tam od 30 lat, ma coś takiego jak księgę wieczystą.
Mhm. No tak, no wiesz, takie historie mogliśmy opowiadać długo i tutaj za nudę ja już tak długo pracuję, że naprawdę różne rzeczy widziałam ze zbiorem dokumentów bez księgi.
No to się dzieje czasami. Tak, tak, tak. A nie wyglądasz, no.
No super, bo to wiesz, w takim fajnym <laughs> branży jak się pracuje, to trzeba być tylko wiecznie młody. Ja już kolejne pokolenia, wiesz, obsługuję, to ja teraz muszę być.
Dobra, nie idźmy w to.
No właśnie, nie tędy, masz rację, nie tędy.
<laughs> Nie idźmy w to. Okej. No dobra. Asia, czy można określić klienta idealnego pod kredyt?
Można.
Jaki to klient?
Nawet banki zdefiniowały takiego klienta idealnego. Szybciej procesują takie wnioski najczęściej.
Aha.
No najchętniej to jest klient, który ma,
Bogaty. <laughs>
ale bogaty, bo powiem Ci, że nie, że dla banku to nawet nie jest najistotniejsze.
Aha. Nie, żartowałem tak.
Klient idealny dla banku to taki, który jest najprostszy w takiej swojej sytuacji tej kredytowej, tak?
Mhm.
Czyli zarówno klient, jak i ta nieruchomość. Najprostszy klient to jest klient, który ma umowę o pracę, najlepiej na czas <laughs> nieokreślony, która już od kilku, no przynajmniej kilku miesięcy trwa. Klient, który nie ma za dużo zobowiązań i nieruchomość, no, najchętniej tak naprawdę, która jest nieruchomością lokalową, czyli mieszkanie na rynku wtórnym i to jeszcze w lokalizacjach w takich dużych miastach, dużych lokalizacjach, czyli tam, gdzie banki mają największy jakby taki portfel tych nieruchomości, które już znają, tak, jeśli chodzi o wycenę nieruchomości.
Mhm. Mhm.
I to jest taki klient idealny i kredyt idealny.
Czyli krótko mówiąc tak, mieszkanie dosyć łatwo dostać, z domem już jest trochę trudniej.
I więcej dokumentów, zdecydowanie no, jakby rozbudowany ten proces.
Jasne.
No i ta sakramentalna umowa o pracę.
Umowa o pracę. Czyli mając działalność gospodarczą.
Zdecydowanie więcej dokumentów, zdecydowanie więcej bank się przygląda, zdecydowanie trudniejsza ta analiza, choćby policzenie zdolności kredytowej czy dochodu z dokumentu z działalności gospodarczej.
Aha. Aha.
Wbrew pozorom wcale nie takie proste.
No tak. No dobra, a w takim razie jeszcze powiedz, jak długo trzeba być zatrudnionym na umowę o pracę? Bo to rozumiem, że na czas nieokreślony musi być umowa, tak?
Niekoniecznie. Banki jak najbardziej już teraz przyjmują umowy na czas określony. Te umowy na czas określony są trochę bardziej restrykcyjne. Na czas nieokreślony tak naprawdę w większości banków już w tym momencie wystarczy, żeby to były 3 miesiące.
Mhm.
Czyli można być w tym okresie próbnym, ale już później po 3 miesiącach taka umowa na czas nieokreślony jak najbardziej.
Aha. I wcześniej nie musi być jakiejś umowy na czas określony przez pół roku, rok.
Nie, nie, tak.
Po prostu ktoś się zatrudnia, dostaje z miejsca na czas nieokreślony i za 3 miesiące.
Najczęściej tak, no najczęściej to jest właśnie tak, że on ma ten okres próbny, dlatego te 3 miesiące, no i później jeśli dostaje umowę na czas nieokreślony, no to już mamy spełniony ten element tych 3 miesięcy i tak jak najbardziej.
Czyli jest to... Aha. Aha, czy taka mała podpowiedź, że jest to jeden ze sposobów, jak przygotować się do kredytu, tak?
Lepiej na umowę, <laughs> lepiej na czas nieokreślony niż...
Tak, bo łatwiej iść do pracy gdzieś, zatrudnić się i trochę popracować.
No pewnie tak, no.
Aha, bo dla banku po prostu jest to bardziej wiarygodne.
Zwłaszcza w dzisiejszych czasach to przecież żaden problem <laughs> iść do pracy.
No jasne.
Prawda? Tak, dla banku to jest zdecydowanie bardziej wiarygodne, cały czas jeszcze źródło dochodów.
Aha.
No i prostsze, tak, to jest jeden dokument, można powiedzieć, jakieś potwierdzenie od pracodawcy, tak, to zaświadczenie i już, no, przy działalności gospodarczej jednak zdecydowanie więcej.
No jasne, jasne. Mhm. No dobra. A teraz już załóżmy, że ktoś ma zdolność kredytową, znalazł odpowiednią nieruchomość, no i przymierza się do kredytu. Jakie koszty są z tym związane?
Liczby.
No.
<laughs> Wiesz co, no generalnie kredyt jest tak naprawdę w kosztach, możemy podzielić to na dwie grupy. Te koszty na początku, do zapłacenia z góry, no i te koszty w każdym miesiącu, czyli rata kapitałowo-odsetkowa, czyli kosztem są tutaj odsetki, tak?
Mhm.
Te odsetki wynikają z oprocentowania. Każdy wie, że na pewno trzeba sprawdzić marżę, no bo to jest ten element, który wpływa na ratę, na wysokość oprocentowania i na ratę.
Mhm. A bywa tak, że marże są różne w różnych bankach?
Jak najbardziej. Właśnie dlatego że tak powiem, eksperci kredytowi, pośrednicy, doradcy, żeby to też sensownie porównać. Tak, tak, jak najbardziej.
Aha.
Te marże są różne. Nie są to ogromne różnice. Natomiast te różnice w przypadku kredytów hipotecznych, nawet 0,2, 0,3 na marży, na kredycie na przestrzeni 360 miesięcy, proszę, wierz mi, że to jest czasami ponad 100 tysięcy różnicy na całkowitym koszcie kredytowym. To zależy jaki kredyt, tak, jaki wysoki, czasami więcej, tak, 160 tysięcy.
No jasne, jasne. I generalnie klient nie dowie się tego w banku swoim, bo nie ma punktu odniesienia, nie ma porównania.
No nie dowie się, bo dokładnie. W banku dowie się, w swoim banku dowie się, że tam no, jest jedyna i najlepsza oferta.
Dopiero musi Aha.
Tak, czasami tak, no bo to oczywiście pytanie, w którym banku klient ma, którego banku klient jest klientem, tak, myślany.
Tak, tak, jasne, jasne.
Ale bardzo często zdarza się tak, że to wcale nie jest najlepsza oferta, ta, którą dostał u siebie w banku, tak? Oczywiście jeśli klient jest tak mocno związany ze swoim bankiem, to ja nigdy staram się nie przekonywać go do jakiegoś innego banku i bardzo proszę, jeśli to ma być ten bank jego, ale myślę, że to nie ma sentymentów.
Tak.
<laughs>
Tak, ale często jest takie przekonanie wśród ludzi, że ja dostanę najlepsze warunki w swoim banku, ponieważ mam tam konto od 10 lat i regularnie tam wpływają dochody. Ale to się okazuje, że nie jest to prawda, tak?
No niestety nie, jak mam być szczera i uczciwie powiedzieć, wszyscy wiemy w naszej branży, że to jest tak, że właściwie naprawdę na palcach nawet u jednej ręki, to może dwóch, trzech można by wymienić banki, które jakoś tam rozgraniczają klienta tak zwanego stałego i klienta nowego i tego stałego w jakiś tam sposób minimalny, naprawdę niewielki chcą nagrodzić, tak?
Tylko i wyłącznie. Aha. No jasne.
Najczęściej nie ma żadnej różnicy między klientem nowym a klientem tym już banku.
Mhm.
Także
No rozumiem. No znaczy, to już mi się ciśnie na usta kolejne pytanie w takim razie. Jaka jest przewaga, chociaż częściowo odpowiedzieliśmy, właśnie doradcy kredytowego nad panią w banku, która pracuje sobie tam w PKO na przykład i udziela kredytów?
no już abstrahując od tego, że ja nierzadko z klientem spotykam się o 18 i o 19, myślę, że pani z banku już dawno robi to, co wszyscy z nas powinni, czyli odpoczywa w tym czasie.
Jasne.
No czasami odpoczywam, ale czasami pracuję, tak? Czyli tak jak jest potrzeba, <laughs> tak pracuję.
Mhm.
Więc niewątpliwie ta elastyczność, tak?
Aha.
Poza tym powiem Ci uczciwie, klienci, którzy są uczciwi i uczciwie reagują, nawet ostatnio Twoi klienci, jak zobaczyli, ile dokumentów ja od nich biorę i co z nimi później robię dalej, i jak zobaczyli później na następny dzień, jakie to były kupki tych dokumentów poukładane do różnych banków, to byli przerażeni, tak? Bo mówią, że w jednym by tego nie ogarnęli, sobie nie dali rady.
No jasne.
A co dopiero no, przy większych kredytach jednak, żeby zdywersyfikować to ryzyko i żeby nie wieszać tego na jednym tylko banku, Każdy z nas rozsądnie stara się to do dwóch, trzech banków złożyć, tak.
Bo to też jest tak, że nie można złożyć do zbyt dużej liczby banków, tak?
Nie, absolutnie nie ma to sensu, żeby składać, generować kolejne zapytania klientowi, bo to jest niekorzystne i to też jakby, no, natomiast no, zawsze, ja zawsze mówię klientowi tak, gramy na, nie wiem, tu jest najlepsza oferta, klienci się ze mną zgadzają, tak, tak faktycznie, to jest matematyka, cyfry na szczęście, tak, więc to dość łatwo faktycznie policzyć.
Jasne. Mhm.
No tak, faktycznie tutaj dla nas jest najlepsza oferta, gramy na ten bank, gramy na tą ofertę, ale na wszelki wypadek, gdyby było te 5 czy 10% właśnie tych rzeczy nie do przewidzenia, które mogą nastąpić, mamy plan B, C.
Okej. Tak. Plan B. Ale to nie jest tak, że dla każdego klienta te same banki są dobre, nie? To za każdym razem trzeba jakoś indywidualnie.
Absolutnie. Nie, absolutnie.
Od czego to zależy?
No i to jest właśnie też ta przewaga. Ja czasami mówię klientom, że oni pewnie gdzieś tam prywatnie, jak się spotykają, być może to tam wymieniają, tak jak wejdą na taki temat akurat ten, no ja mam najlepszy kredyt hipoteczny i mam w takim banku.
Jasne.
Ja też mam najlepszy i mam w takim. To jest zupełnie inny bank, tak? To absolutnie zależy też w dużej mierze od klienta, od jego sytuacji, od tej nieruchomości, którą kredytujemy.
Mhm. Mhm.
Tak naprawdę jest tyle czynników, które na to wpływają, że trudno powiedzieć, który bank jest najlepszy.
I to znowu kolejna rzecz, no bo tego ludzie nie dowiedzą się, klienci potencjalnie w banku u siebie, tak?
Nie, bo tam jest, tak, bo to jest tam mają tylko, tak, no i albo tam dostanie, albo nie dostanie, tak, albo bank coś zaakceptuje, albo nie zaakceptuje.
Bank chwali tylko swoje. Tak.
Niektóre banki są znane z tego, że chętniej akceptują dochody, które w innych bankach w ogóle są nieakceptowalne, jakieś takie umowy, nie wiem, cywilnoprawne, umowy zlecenie, dzieło, tak, to jest problem w niektórych bankach, a niektóre banki dość przyzwoicie to przyjmują, tak.
Mhm. Mhm. No tak, ale to też jest taka różnica między doradcą niezależnym a pracownikiem banku, że pracownik banku tak czy siak 15 dostaje pensję. Wy macie płacone tylko i wyłącznie za efekty, nie?
Albo pierwszego, albo dziesiątego.
Czyli Wam zależy kilkukrotnie bardziej niż pracownikowi banku na tym, żeby ten kredyt faktycznie na dobrych warunkach dostać, tak?
Gramy do jednej bramki z klientem, tak, jak najbardziej. Ja zawsze też mówię klientowi, że mnie równie mocno zależy na tym, żeby on kredyt dostał, jak i jemu, tak.
Mhm.
I oczywiście to nie jest gwarancja sukcesu, no bo ja nie mogę zrobić nic w granicach prawa, tak.
No tak.
Ale tak, ale jak najbardziej jest i bardzo mi zależy i każdy z nas jest bardzo zainteresowany, żeby klient ten kredyt dostał, bo tak jak mówisz, każdy z nas jest wynagradzany tylko i wyłącznie za sukces, tak, czyli od sukcesu do sukcesu.
No tak, ale to klienci też potwierdzają często, że właśnie, to chyba wspomniałem na początku, że w banku dostali odpowiedź negatywną, przychodzą do Ciebie. No i to też to nazewnictwo, nie wiem, czy to jest dobre, doradca, No to ma to jakiś faktycznie głębszy wymiar w stosunku do pracownika banku, który nie doradza. On po prostu mówi, proszę taki dokument, taki, taki, na tym kończy się jego rola, nie?
Tak, my już teraz jesteśmy ekspertami, tak oficjalnie, zgodnie z tą nową ustawą o kredycie hipotecznym, czyli nie wolno nam doradzać w takim typowym definicji tego doradztwa, bo to no, jakby rodzi pewną odpowiedzialność, tak, nie wiem, złego doradzenia klientowi i tak dalej.
Eksperci. Mhm. Rozumiem.
Natomiast no, oczywiście zawsze to jest tak, że jakby tego nie nazwać, no, choćby to, że klient ma przedstawione kilka ofert, no mówię, to są cyfry, to jest matematyka, na szczęście to dość łatwo porównać, pokazać, gdzie są te słabsze, gdzie są te lepsze strony. Natomiast to też jest tak, że no, nie dla każdego właśnie klienta każda oferta jest tak, to nie jest tak, że oferta A jest idealna dla każdego klienta, tak?
Rozumiem. Asia, to jeszcze tak podsumowując temat doradców czy ekspertów kredytowych, chciałbym, żebyś odpowiedziała na jedno pytanie, które czasami pojawia się wśród moich klientów. Czy klient musi Ci zapłacić za to jakieś pieniądze, że Ty go obsługujesz?
Nie, klient mi nie musi, nie może wręcz go zapłacić, nikt z nas nie ma prawa od klienta pobierać pieniędzy i nikt rozsądny tego nie robi.
Mhm.
Nasze wynagrodzenie płaci bank.
Ale to nie wpływa na wszystkie koszty związane z kredytem i tak dalej, prawda?
Nie. Nie, oferty są w 90% identyczne, takie jak w oddziałach banków normalnie.
No właśnie.
To są po prostu dodatkowe. Ja mówię, że ta nasza praca jest dla klienta wartością dodaną. Właśnie te kopy dokumentów, tak, bardzo często w imieniu klienta też organizowanie.
Aha. Tak. Bo ty powiedziałeś w 90% takie same oferty, ale w tych 10...
Może nawet więcej niż w 90%. No i ja nie chciałabym dawać głowy tak, że...
Tak, ale chciałbym powiedzieć o jednej rzeczy, bo też taki konkretny case przerabialiśmy w zeszłym roku, że w tym samym banku to, co Ty zaoferowałaś, klient miał lepszą ofertę niż w tym samym banku swoim, mając tam konto.
Tak, bo to jest tak, że te banki też mają różne rodzaje tych ofert, jakby tak, najczęściej mają dwie, trzy rodzaje i to jest kwestia umiejętności dopasowania dla klienta też tej oferty.
Mhm.
No jest taka oferta banku od dłuższego już czasu, ciągle ta, można powiedzieć ta sama, gdzie klient ma do wyboru dwie oferty, albo płaci na początku prowizję i wtedy ma niższe oprocentowanie, albo ma odwrót, albo nie płaci na początku kosztów, kosztem trochę wyższego oprocentowania.
Jasne.
I teraz kwestia, co klient woli, ale też co dla klienta będzie istotniejsze. Jeśli ten klient z góry mówi, że chce wcześniej ten kredyt spłacać, albo wręcz jest jakaś taka sytuacja, że wiadomo, że go spłaci, niekoniecznie sam, ale nie wiem, za 5 lat wie, że będzie tę nieruchomość sprzedawał z jakiegoś tam powodu, to dla niego najistotniejsze jest to, żeby on nie generował tych kosztów na początku bardzo wysokich, tak?
Mhm.
Czyli zdecydowanie powinien wybrać tą ofertę tam, gdzie nie ma prowizji, albo gdzie jest przynajmniej jak najmniejsza, tak?
I to jest właśnie kwestia umiejętności też dopasowania dla klienta takiej oferty i to jest ta przewaga.
Dobra, Asia, mógłbym z Tobą rozmawiać, widzę, bez końca. Założenie było takie, że porozmawiamy 15 minut góra. Myślę, że tutaj gadamy i gadamy i tak to trochę przytniemy, ale myślę, że rozmawiamy tu z 45 minut.
Gadamy i gadamy.
Natomiast co chwilę rodzi się nowy wątek, nowy wątek, nowy wątek. Moglibyśmy, myślę, godzinami. Niemniej jednak ten film nie miał na celu wyedukowanie Was, jak wziąć kredyt, czy jak się do tego tam przymierzyć specjalnie, tylko pokazać, jaka jest rola doradcy kredytowego, znaczy eksperta kredytowego.
Tak, ekspert.
Chcę, żebyście mieli tego świadomość, że ci ludzie naprawdę dużo robią w tym kierunku, żebyście dostali kredyt i nie jest to wcale takie oczywiste i takie proste, że ten kredyt się dostanie. To, co słyszycie w bankach, często jest bardzo dużym uproszczeniem. Oczywiście nie wrzucam wszystkich pracowników banków do jednego worka, tak, bo są tacy i tacy ludzie, ale z jakiegoś takiego ogólnego poziomu to tak jest. No, pracownik banku zaoferuje Wam tylko swój produkt. Tutaj mamy wybór. I tak jak słyszeliście wcześniej, te produkty różne są w różnych bankach dla różnych sytuacji życiowych lub też dla różnych grup społecznych, a przeciętna osoba nie jest w stanie tego ogarnąć wszystkiego. Doradca kredytowy jest. Także na tyle chyba starczy, nie? Żebyśmy tutaj...
Myślę, że tak.
<laughs> Wiem, że nie wyczerpaliśmy tematu, że tych pytań jest wiele, niemniej jednak, no tak jak mówię, to tylko miało być taką zajaweczką, która wyszła trochę dłuższa niż miała być.
Zanudziliśmy.
No, Asia, dzięki, potniemy, dzięki serdeczne, dzięki, że wpadłaś.
Potniemy to. <laughs> Dziękuję Ci również bardzo.
Gdybyście mieli jakieś pytania, ja w linku umieszczę telefon do Ciebie.
Bardzo proszę.
Walcie do niej jak w dym, powołajcie się na Mr. House'a i zobaczycie, że będzie dobrze. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.